Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Przerwania. Przepraszam, masz chwilę? Mam jedno pytanie. Nie wiem, gdzie to jest, jak to działa i jak to zrobić. Stało się coś. Chcę ci żart opowiedzieć, taką jedną anegdotę. Sprawdzę tylko jeden raz i jeszcze jeden. Wpadła myśl, zapiszę ją, by nie zapomnieć. I tak na takich rzeczach mija dzień. Wśród tłumu rozpraszaczy próbuję skupić się. Lekcja z dzisiaj? Wydajność i jakość znacząco spada, gdy nie jesteśmy skupieni. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!